I teraz idziemy zobaczyć jakiś kościół albo sanktuarium największej mafii i sekty dziejów świata i w sumie najbogatszej. Mieli żyć w ubóstwie, a coś im się pokręciło w łbach i ogarnęli największą ilość ziem na świecie. Żadne państwo, żaden kraj nie posiada tyle bogactwa, co Kościół katolicki. Co wy o tym sądzicie? Ktoś, kto powinien żyć w ubóstwie, dawać przykład, pławi się w bogactwie i nie tylko. Tak jak to widać na polskim przykładzie, rżną się za przeproszeniem w dupę i to jeszcze za kasę. Zamawiałem se żigolaków. Także chwała dla biskupów z fiutem w pośladach. Ciekawe, co teraz mniej niż zero o tym powie, bo w sumie zniknął po wyborach i w sumie już przed wyborami z mediów. Wiadomo dlaczego chyba, ponieważ nie poszło po ich myśli to, co miało być. Zmiana Polski na Rosję. W sumie w dużej mierze już to zrobili, ale także biednie to wygląda. Ogrody, kościoły za setki milionów. Normalnie siąść i płakać. Co wy o tym myślicie? Skurwysyństwo na maksa, nie? Ale na te skurwysyństwo płacą wszyscy ludzie. Także idziemy dalej obejrzeć bogactwo. Przeokrutne.
Ale tak faktycznie to kościół idzie w sumie w zagładę. Może nie tak szybko, ale coś już się dzieje, ponieważ nawet w naszym kraju bardzo mało ludzi chodzi do kościoła. Byle tak dalej. Pozdrawiam. I idę zwiedzać dalej.